Dzień dobry. Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na środowym spotkaniu z kulturą. Dzisiaj będziemy mówić o kraju, z którego pochodzi nasza wolontariuszka Raluca. I jak Państwo zapewne się domyślacie lub widzicie na załączonym slajdzie, będzie to opowieść o Rumunii, ale również Raluca powie co nieco o sobie. So please, Raluca, introduce yourself to our watchers.
Hi everyone, I'm Raluca. I come from Romania, and as I promised 2 weeks ago, today I will make a presentation about my country, and I will also talk about myself at the end.
Tak, Raluca potwierdziła, że przygotowała dla nas prezentację o sobie oraz o swoim kraju, więc teraz przejdziemy do oglądania.
Okay. So as you probably know, Romania is situated in like the southeastern part of Europe, and these are like the historical provinces of Romania, which will be really important as I go further with my presentation. So in the center is Transylvania, that is probably the most known. This is like Țara Românească or Wallachia, and in the eastern part is Moldova. And it has a population of around 18 million.
Tak, drodzy Państwo, Raluca właśnie powiedziała nam podstawowe informacje odnośnie jej kraju, czyli Rumunii. Rumunia jest zlokalizowana w południowo-wschodniej części Europy, kontynentu. Następnie Raluca pokazała nam tą mapkę po lewej stronie i omówiła najważniejsze krainy historyczne, które składają się na terytorium właśnie jej kraju. I tutaj mamy Rumunię w górnej prawej części tego kraju. Na południu jest to kraina nazywana u nas Wołoszczyzną, natomiast północno-zachodnia część kraju, ta bardzo rozległa, to jest bodajże najbardziej znana kraina Transylwania. Tutaj na końcu jeszcze nasza wolontariuszka nadmieniła, że w Rumunii zamieszkuje obecnie około 18 million people, yeah? Około 18 milionów ludzi, ludności.
So now I will continue with some like important historical facts and figures, because they were like the sort of like fathers of what we call Romania today. And here we have Alexandru Ioan Cuza, and he was like the first ruler of Romania that unified the two historical provinces of Romania, so Țara Românească and Moldova. Transylvania came later back.
Tutaj przeszliśmy teraz do faktów historycznych odnośnie Rumunii i Raluca przybliżyła nam sylwetkę pierwszej osobistości politycznej, która odpowiadała za zjednoczenie kraju w drugiej połowie XIX wieku. Jest to wspomniany Aleksander Jan Cuza, który doprowadził do zjednoczenia dwóch krain z trzech, które przed chwilą sobie zobaczyliśmy, czyli Mołdawię i Wołoszczyznę.
Okay. In the center we have our first king. It's Carol the First. He actually was, during his reign, Romania became independent in 1877, and he's from Prusak, a German dynasty, like the Hohenzollern, as you probably heard of it.
Rok 1877 to jest rok, kiedy Rumunia uzyskała wspomnianą niepodległość i widoczny tutaj na obrazku Karol I był pierwszym królem Rumunii. Pochodził on z pruskiej dynastii Hohenzollernów.
Okay. On the right side we have Ferdinand, and he was actually the unifier of all the three regions of Romania, so of Transylvania, Wallachia, and Moldova after the First World War.
Kolejnym władcą Rumunii był Ferdynand I, widoczny tutaj w górnym prawym rogu. Jego zasługą było to, że do wspomnianych dwóch krain dołączył trzecią, czyli zunifikował Rumunię do, można powiedzieć, dzisiejszej postaci. Przyłączył Transylwanię.
In the left corner we have Carol II, and he is famous for installing an authoritarian regime, and that's why he was actually obliged to resign his position as a king.
W lewym dolnym rogu mamy kolejnego władcę Rumunii, Karola II, który był postacią kontrowersyjną i zasłynął m.in. z tego, że miał pewne aspiracje dyktatorskie, ale ostatecznie musiał zrezygnować z władzy.
And then the Second World War came, and we have our king on the right corner. It's Mihai the First. He was really young when he took the throne. But actually the ruler was Marshal Ion Antonescu, who actually installed a sort of military authoritarian regime. And he had close ties with Nazi Germany. And he's like most known for the Romanian Holocaust of like killing thousands of Jews and Roma people.
Następnie w okresie II wojny światowej krajem rządził król Michał I, młody król. Jednak faktyczną władzę sprawował wówczas widoczny tutaj na dole pośrodku marszałek Ion Antonescu, który rządził w oparciu o wojsko. Niestety miał również bardzo bliskie kontakty z nazistowskimi Niemcami.
Pod jego rządami Rumunia walczyła u boku Niemiec w wojnie, ale również odpowiadał on za Holokaust rumuńskich Żydów.
And at the end of the Second World War, Bucharest and important parts of Romania were occupied by Soviet troops. And in 1940-50, the Soviets installed a communist government. And in 1947, actually, Romania turned into the Socialist Republic of Romania, with Gheorghe Gheorghiu-Dej as its first ruler.
Wraz z zakończeniem II wojny światowej Rumunia dostała się pod władzę sowiecką, została okupowana, zajęta przez Armię Czerwoną i wkrótce w roku 1947 stała się Sowiecką Republiką. I tu po lewej stronie Raluca przedstawiła nam osobę pierwszego sekretarza czy osoby rządzącej Rumunią właśnie w tym okresie komunistycznym.
And then in 1965, Gheorghe Gheorghiu-Dej, after a visit in the Soviet Union, died, and Nicolae Ceaușescu became like the Secretary General of the Communist Party and the de facto president of Romania until 1989.
Tutaj w roku 1965 nastąpiła zmiana na fotelu przywódcy. Dotychczasowego Gheorghiu-Deja zastąpił wtedy Nicolae Ceaușescu i on był faktycznym prezydentem Rumunii do końca okresu komunistycznego.
And as you probably know, in 1989, in December, there was the Romanian Revolution that meant the end of the communist regime, and Nicolae Ceaușescu and his wife were killed during Christmas Day on the 24th. They were both killed. And here we have our first elected president in 1999, Ion Iliescu, here in the left, and his prime minister, our first prime minister, Petre Roman. They were both coming from like a social democratic party.
Tutaj w roku 1989 nastąpiła zmiana systemu władzy w Rumunii. Upadł komunizm. Oczywiście doszło również niestety do egzekucji dyktatora Nicolae Ceaușescu wraz z żoną, egzekucji transmitowanej. I tutaj po lewej stronie widzą Państwo pierwszych demokratycznych prezydenta oraz premiera Rumunii.
So the transition was, of course, pretty, pretty harsh, but we managed to join NATO in 2004 and the European Union in 2007.
W ramach kolejnych kroków demokratyzacji życia w Rumunii w roku 2004 kraj przystąpił do NATO, natomiast 3 lata później, w roku 2007, stał się członkiem Unii Europejskiej.
And this is our current prime minister from like December last year. He and his party won the election, and he comes from the National Liberal Party. And then there we have President Klaus Iohannis. He's serving now his second term. He also comes from the National Liberal Party, and he's actually coming from a German minority from Transylvania.
Natomiast zdjęcia poniżej ukazują współczesnych polityków związanych z władzą w Rumunii. Tutaj właśnie na dole po lewej stronie jest obecny premier Rumunii, natomiast po prawej stronie prezydent. Obydwaj wywodzą się z Narodowej Partii Wolności, z demokratycznej partii działającej w tym kraju.
And now enough with the politics, and here then I will present some interesting things to visit, to see and eat in Romania. So as you probably heard of Dracula, he's like the most known figure in Romania. It's related to some ruler we had in the Middle Ages, but he actually became famous because of Bram Stoker's novel Dracula, that actually doesn't have much to do with the historical character, and he has a castle, Bran Castle, somewhere in Transylvania.
Tak więc teraz przeszliśmy do kultury związanej z Rumunią i na początek oczywiście była mowa o hrabim Drakuli, postaci najbardziej kojarzonej z tym krajem. Jest ona związana z historycznym pierwowzorem z okresu średniowiecza, natomiast w rzeczywistości miała niewiele wspólnego z tym, jak ją odmalował w swojej książce Bram Stoker. Natomiast tutaj zamkiem hrabiego Drakuli był zamek Bran, również znajdujący się w Rumunii.
Here we have Transfăgărășan Highway. It's actually a highway in the mountains, and it reaches a point of like 2,000 meters, and it's considered to be one of the highest highways situated in Southeast Europe.
W tym momencie Raluca powiedziała nam o pewnej ciekawostce logistycznej w jej kraju, mianowicie o najwyżej położonej autostradzie w południowo-wschodniej Europie. Tutaj widoczna na zdjęciu autostrada wijąca się z serpentynami osiąga w niektórych punktach nawet wysokość około 2000 metrów nad poziomem morza.
And here we have Huniazilor Castle. It was the residence of some former ruler we had in the Middle Ages, and he was considered like to stop the Ottoman expansion in mid 15th century. And it's an important castle that we have in like western part of Romania.
Kolejną atrakcją turystyczną kraju jest zamek Huniazilor, który początkowo w okresie średniowiecza był jednym z ważniejszych punktów obrony przed zagrożeniem tureckim, natomiast zachowany obecnie stanowi bardzo istotną atrakcję turystyczną w zachodniej części Rumunii.
In the center we have our most famous dish, which is sarmale, and it's actually cabbage with like meat inside, so our cabbage rolls with meat inside and rice. And it's usually served with mămăligă. It's a sort of polenta. It's made of corn flour. And you can actually serve it also with cream. And you can also drink țuică with it, which is like an alcoholic beverage of like 70, 60, 70% degrees alcohol. It's made of plums.
Teraz słówko trochę o rumuńskich kulinariach, drodzy Państwo. Tutaj po środku zdjęcie przedstawia narodową potrawę Rumunii, która jest bardzo zbliżona do, można powiedzieć, naszych gołąbków. To są liście kapusty zawijane, nadziewane, faszerowane mięsem, dodatkowo podawane z mamaligą, czyli takim rodzajem placka kukurydzianego podawanego z sosem. Natomiast wśród napojów alkoholowych króluje widoczna tu na dole tuika, która jest przyrządzana ze śliwek i zawiera w sobie około 70% alkoholu.
Now on the right we have the Danube Delta, and it's really, really famous in Europe. It's actually the newest land in Europe, and it also has important species of birds, and it's considered to be a natural reservation.
Jeśli chodzi o przyrodę, drodzy Państwo, to tutaj ważnym miejscem na mapie Rumunii jest widoczna na zdjęciu w górnym prawym rogu delta Dunaju, bowiem właśnie na terenie Rumunii znajduje się delta tej rozległej rzeki i jest ona istotna także ze względu na znajdujące się tu lęgowiska chronionych ptaków i inne gatunki flory i fauny, i także ze względu właśnie na walory krajobrazowe.
And on the last picture we have Săpânța Cemetery. It's actually a funny cemetery, and on their graves, people put like funny descriptions about themselves. And it has the blue color that is specific to that northern part of Romania.
Na ostatnim zdjęciu widzą Państwo cmentarz Sapanta. Jest on bardzo charakterystyczny i ciekawy z uwagi na to, że nagrobki, jak widać, są przedstawiane w takiej formie z obrazkami w dosyć humorystyczny sposób przedstawiające daną osobę tutaj spoczywającą i bardzo istotnym elementem jest też kolor niebieski, bardzo charakterystyczny dla północnej części kraju.
And now some more things to see. Here we have Peleș Castle, and this was the residence of our kings, and it's situated really, really close to Bucharest.
Kontynuując zagadnienia turystyczne, na pierwszym zdjęciu na górze po lewej stronie mogą Państwo zobaczyć zamek Pelesz, który przez wieki był jedną z rezydencji rumuńskich monarchów i jest położony niedaleko stolicy kraju Bukaresztu.
Here we have the Palace of Culture in Iași. Iași is the second largest city in Romania, and it used to be a palace of justice in like the beginning of the 19th century.
Na kolejnym zdjęciu widać tak zwany Pałac Kultury w Jassach. Jassy, historyczna stolica Mołdawii, to jest, tak jak powiedziała Raluca, drugie co do wielkości miasto Rumunii zaraz po Bukareszcie. Sam pałac powstał na początku XIX wieku.
Here we have a picture of Cluj-Napoca. Cluj-Napoca is like the third largest city in Romania. It's an important city also in Transylvania. It's the biggest one in Transylvania. And here we have a lot of Hungarian minorities and also German minorities.
Trzecim co do wielkości miastem Rumunii jest Kluż-Napoka, które jednocześnie jest największym miastem regionu Transylwanii. Jest istotne czy ciekawe głównie ze względu na występujące tutaj mniejszości narodowe, na przykład węgierską oraz niemiecką, więc stanowi bardzo dobre zobrazowanie miksu kulturowego występującego w Rumunii.
And also a part of like German culture in Transylvania, there are the Saxon villages, and actually Charles of Great Britain has its own house in a village in Transylvania, in Viscri. And this type of villages are really, really popular in the south of Transylvania.
Kolejnym istotnym elementem niemieckiej kultury w Transylwanii, czy jej obecności, jest tak zwana wioska Saska, wioska Sasów.
plemion, które zawitały tutaj w średniowieczu i co ciekawe, książę Karol z Wielkiej Brytanii ma tutaj rezydencję swoją własną wykupioną, także jest, można powiedzieć, zafascynowany tą architekturą.
And now we go a bit to the seaside, to the eastern part of Romania. We have Constanța. Constanța is our largest port to the Black Sea. And here in the picture we have the Constanța Casino, and it served as a casino actually in the interbellic period.
Teraz przenieśliśmy się do południowo-wschodniej części kraju. Tutaj nad morzem znajduje się Konstanca, która jest jednocześnie największym portem Rumunii i jej atrakcją turystyczną jest m.in. widoczne na zdjęciu kasyno.
And on the right we have also two famous dishes, that is ciorba. It's a sort of soup, and it can contain different vegetables like potatoes, beans, and some sort of pork meat or beef meat or chicken meat.
Teraz, drodzy Państwo, Raluca powiedziała co nieco o kulinariach. Widoczna tutaj zupa, tak zwana ciorba, jest rodzajem zupy zawierającej w sobie nie tylko warzywa, ale również różne rodzaje mięsa, także jest zupą taką bardzo różnorodną.
And in the last picture we have slanina, which is actually pork meat, and it's like pork fat, and it's usually served with onions, and you can drink țuică with it. And it's really, really popular in Transylvania.
Ostatnie zdjęcie to oczywiście bardzo popularna w Transylwanii, jak usłyszeliśmy, potrawa tłuszcz wieprzowy. Oczywiście mamy nasz po polsku nazwę słonina, więc tutaj jest ona zaprezentowana.
And now I will present two cities. So Bucharest is actually the capital of Romania, and I lived there for 5 years because I studied there. And Brașov is my hometown, as it's an important touristical attraction. So most of the foreigners that want to visit Romania, they will definitely visit Brașov too. And here we have the Arc of Triumph in Bucharest, and it was built, of course, after the First World War.
Teraz przeszliśmy do omówienia dwóch miast Rumunii, które są niezwykle istotne dla naszej wolontariuszki. W Bukareszcie, czyli stolicy, studiowała ona 5 lat. Tutaj na samej górze mamy łuk triumfalny znajdujący się w stolicy kraju, a wzniesiony po I wojnie światowej. Natomiast miasto Braszów jest miastem rodzinnym Raluki.
And here we have the Palace of Parliament. It's actually one of the heaviest buildings in the world and one of the tallest actually in Europe. And it was built during Nicolae Ceaușescu governing time. And actually they destroyed an entire neighborhood in that part of Bucharest just to build the Palace of Parliament.
Na kolejnym zdjęciu po lewej stronie, drugim od góry, widzimy Pałac Parlamentu, budynek parlamentu wzniesiony w okresie rządów Nicolae Ceaușescu. I co ciekawe, ten monumentalny w swoim zarysie budynek został wzniesiony w miejscu, gdzie trzeba było wyburzyć sporą część budynków mieszkalnych czy dzielnic.
And here we have the Dâmbovița River. This is the river that crosses through Bucharest. And it's also an important like touristical attraction. You can like walk around it. And it's an important source for our industry and for consumption.
Przez Bukareszt płynie rzeka Dâmbovița, która jest nie tylko atrakcją turystyczną również dla tego miasta, ale także ma związki z przemysłem w tej metropolii.
And on the last picture we have Victoriei Boulevard. It's actually one of the most known boulevard in Bucharest. It was built during the interbellic period. And as you walk by it, you can see really important famous buildings of Bucharest.
Reprezentacyjnym bulwarem czy arterią, drogą w Bukareszcie jest Bulwar Zwycięstwa, który powstał w okresie międzywojennym i jak widać na załączonym zdjęciu można tam znaleźć wiele ciekawych zabytków architektonicznych.
In Brașov, there is a picture of the Black Church. It's a really important church, Gothic church, and it's really famous in Europe. And we have the downtown, and you can see like the architecture is pretty familiar with other like western parts of Europe from the Austro-Hungarian Empire.
Na kolejnych zdjęciach już po prawej stronie widać kościół w Braszowie, wyróżniający się swoją wysokością, tak zwany czarny kościół i także faktem, że jest to bardzo dobry przykład na budownictwo w stylu gotyckim. Poniżej natomiast jest zdjęcie starówki śródmieścia właśnie Braszowa.
And really close to Brașov is Poiana Brașov, is a ski resort, and it's really famous around rich people in Romania. It's a famous destination for them.
Natomiast niedaleko samego miasta znajduje się kurort narciarski Pojana, który jest bardzo popularny i odwiedzany zwłaszcza wśród bogatych osób w Rumunii. Cieszy się wielką popularnością.
And this was about Romania. Now about myself. I have a bachelor in international relations and an MA in development studies. I like very much to take part into debates and conferences on political ideas. I love cats actually very much, and I love my friends also very much. I like hiking and riding my bike, and I also enjoy traveling a lot. This is a picture from me in Peru in 2019.
Teraz Raluca, drodzy Państwo, powiedziała nam kilka słów o sobie. Ukończyła studia licencjackie na kierunku stosunki międzynarodowe. Uczestniczyła m.in. w wielu konferencjach tego dotyczących. Jak widać również i sama prelegentka powiedziała o sobie, jest osobą bardzo towarzyską, ceniącą sobie spotkania z przyjaciółmi. Jest również wielką miłośniczką kotów, co można dostrzec na załączonych fotografiach. W wolnym czasie lubi podróżować rowerem, ale nie tylko po własnym kraju, jak również widać na zdjęciu po lewej stronie na dole. Zwiedziła pewne zakątki naszego globu, a owo zdjęcie jest zrobione na tle peruwiańskiego Machu Picchu, czyli pozostałości po kulturze Inków.
So this was it, and thank you very much for watching.
Także, drodzy Państwo, Raluca bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie, za uwagę podczas naszego materiału. We also thank you very much. My również jej dziękujemy. Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy na nasze kolejne filmiki, w których będziemy omawiać różne rzeczy z aktywnym udziałem naszych wolontariuszy. Do zobaczenia.